Witam Państwa w kolejnym komentarzu poświęconym cenom paliw na stacjach. Początek stycznia przyniósł nam znaczne zawirowania na rynku ropy związane z zabiciem irańskiego generała Soleimaniego przez amerykańskie drony. Wówczas ceny ropy poszybowały w rejon 70 dolarów za baryłkę. Natomiast deeskalacja tego konfliktu oraz jasny sygnał ze strony Stanów Zjednoczonych, iż nie są zainteresowane konfliktem zbrojnym w tym rejonie, spowodowały deeskalację tego konfliktu. Ceny ropy obecnie spadły do poziomu w rejon około 65 dolarów za baryłkę. Dlatego też te zawirowania nie powinny znaleźć odzwierciedlenia na stacjach. W minionym tygodniu średni poziom cen benzyny Eurosuper 95 wyniósł 4,99 i był o 2 grosze wyższy niż w poprzednim tygodniu. Jeżeli chodzi o średni poziom cen oleju napędowego, to wyniósł on 5,22, również 2 grosze do góry niż w poprzednim tygodniu. Średni poziom cen autogazu wzrósł o 1 grosz do 2 zł 41 groszy za litr. Porównując te poziomy z cenami sprzed roku, są to poziomy wyższe w przypadku oleju napędowego i benzyn o około 19-20 groszy za litr, natomiast w przypadku autogazu około 11 groszy za litr. Dobrą sytuacją jest to, że w nadchodzącym tygodniu nie powinniśmy notować większych zmian na stacjach paliw.